Panie Marszałku, Wysoki Senacie, ja nie bez powodu złożyłem swój podpis pod projektem uchwały w sprawie udziału katolików świeckich i duchownych w debacie publicznej. Rośnie agresja wobec chrześcijan w Europie, również w Polsce, co potwierdziła konferencja pod tytułem Dyskryminacja chrześcijan zorganizowana w Parlamencie Europejskim w Brukseli. I obrady podczas tej konferencji moderowali polscy europosłowie Jan Olbrycht z, z Platformy Obywatelskiej i Konrad Szymański z PiSu. Dyskryminacja narasta. Nie można powiedzieć o jakichś prześladowaniach chrześcijan w Europie, bo takowe pociągają za sobą zagrożenie życia. Czegoś takiego powiedzieć nie można. Ale o dyskryminacji już tak. Dyskryminacja pociąga za sobą blokadę awansu w pracy, utratę pracy, a tym samym dochodu. Nie można lekceważyć dyskryminacji, bo jak pokazują doświadczenia, jest ona wstępem, początkiem, etapem na drodze do prześladowania. Podczas tej konferencji został zaprezentowany raport o nietolerancji, dyskryminacji, nadużywania prawa wobec chrześcijan. Nie jest to raport, który dotyczy krajów Afryki czy Azji, krajów, w których liczba chrześcijan procent populacji ich mieszkańców, jakiś margines. Ale jest to raport dotyczący Europy, krajów europejskich. Przypadków jest nam dobrze znanych: podważanie obecności krzyża w miejscu publicznym, zwolnienie z pracy za noszenie krzyżyka, przymuszanie do współdziałania w adopcji dzieci przez pary homoseksualne, osób, dla których jest to sprzeczne z przekonaniami moralnymi, ograniczanie klauzuli sumienia, karanie wysokimi grzywnami osób protestujących przed klinikami aborcyjnymi, karanie nauczycieli, którzy odważą się wypowiedzieć prawdę na temat homoseksualizmu. Przykładem tego jest sprawa nauczycielki, pedagoga z Wiązownicy, pani Elżbiety Haśko. Potwierdzenie prawdy powoduje zaszczucie nauczycielki, okrzyknięcie jej homofobem i donosem do władz przez media. Obserwujemy społeczną agresję wobec chrześcijan, która nie jest odbierana z taką samą uwagą, co podobne przypadki związane z innymi religiami. Przecież oficjalne dane podają, że co cztery minuty na świecie ginie chrześcijanin. W skali roku wynosi to około sto trzydzieści tysięcy ludzi. Czy wobec takiej ilości zabójstw mieliśmy do czynienia z proporcjonalną do wielkości czynu reakcją, sprzeciwem, potępieniem możnych tego świata? Oni milczą. Różnie są oceniane akty wandalizmu. Ostatnio mieliśmy podczas parady feministycznej zwanej przez same uczestniczki manifą napaść i obrzucanie obelgami kobiet, które tylko trzymały plakat w ramach akcji Stop Aborcji, mówiącym, czym jest aborcja i jak dramatyczne są jej skutki. Czy w głównym nurcie mediów padło potępienie dla tych, co napadli, wyrwali plakat, popychali bezbronne kobiety?
Panuje milczenie, gdy profanuje się krzyż, gdy niszczy się obiekty sakralne, wyszydza kapłanów, ośmiesza i kpi wierzących. A bardzo ostro reaguje się wtedy, gdy akt wandalizmu jest skierowany przeciw wspólnotom muzułmańskim czy żydowskim. Czy w Polsce przez środki masowego przekazu, te główne, było potępienie lub czy wzięto w obronę siostry radwańskie, gdy podczas meczu tenisowego usłyszały w czterech językach, że są katolickie suki? A gdyby w Polsce takim epitetem podczas występu określono zawodniczki na przykład wyznania żydowskiego, muzułmańskiego, prawosławnego, to polskojęzyczne środki przekazu nie zostawiłyby suchej nitki, nie tylko na tych, co krzyczeli, ale przyłożono by prawdopodobnie społeczeństwu, chrześcijanom i kapłanom też by się dostało. A dyskryminacja finansowa, choćby nawet popieranie finansowe metody in vitro, która nie jest metodą leczenia niepłodności i powoduje, że jedno życie okupione jest zabiciem wielu, a nie dofinansuje się, nie propaguje się, nie wspomina się na przykład metody naprotechnologii, która jest i dużo tańsza, i bardziej skuteczna, i zgodna z sumieniem, zgodnie z prawem naturalnym. Dlaczego? Nie jest problemem na to pytanie odpowiedzieć. Prawda w Polsce nie jest już negowana, ale jest już brutalnie i bez zachowań zwalczana. Uważam, że jest to sytuacja, która każe uruchomić dzwonek alarmowy. Czy nie będzie za późno, kiedy przypadki dyskryminacji przekształcą się w prześladowania? Dlatego też uważam, że w przypadku stwierdzeń przedstawicieli parlamentu, że hierarchowie Kościoła katolickiego nie mają prawa wypowiadać się publicznie, gdyż stanowi to naruszenie demokracji i zasady rozdziału Kościoła od państwa, nie należy milczeć. Tym bardziej, że te ograniczenia pragnie się zastosować nie tylko wobec hierarchów Kościoła, ale także osób świeckich. Mam świadomość, że milczenie oznacza zgodę na takie zachowanie, a taka zgoda na pewno spowoduje powstanie dalszych ograniczeń i stawianie żądań dotyczących spełnienia nowych wymagań wbrew większości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze.